80 lat temu na wodach środkowego Bałtyku rozegrała się mroczna wojenna tragedia. Radziecki okręt podwodny S-13 zatopił Gustloffa, niemiecki transportowiec, który oprócz tysięcy żołnierzy przewoził także kilka tysięcy cywilów. Mimo dramatycznych, żarliwych modlitw i krzyków rozpaczy, zginęło na tym statku także kilka tysięcy małych dzieci. Pochłonęła ich groza wojny. Wojny rozpętanej 6 lat wcześniej przez ich rodziców w brunatnych mundurach. Tragedia Gustloffa obrosła wieloma legendami. Te najbardziej popularne opowiadają o rzekomych skarbach, które na tym statku naziści próbowali wywieźć w bezpieczne miejsce. Między innymi o bursztynowej komnacie. My jednak w naszej opowieści skoncentrujemy się na usteckich wątkach tej tragedii. Gustloff był niemieckim statkiem wycieczkowym, służącym dla organizacji KDF, Kraft durch Freude, czyli Siła poprzez radość. Ta organizacja miała za zadanie pozyskiwać dla ruchu nazistowskiego coraz to nowych zwolenników poprzez organizację bardzo atrakcyjnych rejsów wycieczkowych dla robotników, chłopów, dla ludu. Był to, jak go reklamowano, jedyny statek bezklasowy, gdzie nie było klas wyższych, niższych. Wszystkie kajuty miały dokładnie ten sam standard. Na początku, jeszcze zanim wybuchła wojna, Gustloff rzeczywiście pływał w rejsy wycieczkowe, ale w 1939 roku, kiedy wybuchła wojna, został zmobilizowany do niemieckiej marynarki wojennej. Na początku jako statek wycieczkowy. I tu taki epizodzik. W 1939 roku we wrześniu Gustloff ewakuował z Gdańska ponad 600 rannych polskich żołnierzy do szpitali w rejonie Hamburga.
Później został wcielony do drugiej dywizji szkolnej okrętów podwodnych, która stacjonowała w Gdyni i służył po prostu jako okręt wojenny pływające koszary. Nie wychodził w morze, natomiast na jego pokładzie mieszkali kursanci, którzy później po ukończeniu szkolenia wypływali w rejsy bojowe na niemieckich okrętach podwodnych na Atlantyk. W 1945, po prawie 2 latach niewychodzenia w morze, Gustloff został wyznaczony do ewakuowania całej drugiej dywizji szkolnej ubotów. To było prawie 2000 niemieckich żołnierzy, marynarzy, ale także kilku tysięcy cywilów, w większości kobiet, dzieci i starców. Było też na pokładzie wielu rannych żołnierzy, ponieważ był tam też ewakuowany szpital. W sumie na pokładzie znajdowało się ponad 10 tysięcy ludzi. To tyle, ile wówczas liczyły dwie Ustki. To znaczy liczba mieszkańców Ustki wynosiła wówczas około 4,5 tysiąca mieszkańców, a więc na Gustloffie znajdowała się liczba dwukrotnie przewyższająca liczbę mieszkańców całego ówczesnego miasteczka, jakim była Ustka. Na pokładzie znajdowały się też rodziny nazistów. Wiemy, że na pewno płynęli członkowie rodziny szefa powiatowej organizacji partyjnej w Gdyni. Płynęła też na pokładzie Gustloffa rodzina nadburmistrza Gdyni, hitlerowskiego nadburmistrza Gdyni. Było tam wielu funkcjonariuszy partii nazistowskiej, którzy występowali na co dzień w partyjnych mundurach. Tak więc można mówić, że w przypadku Gustloffa w wielu wypadkach kaci stali się ofiarami, ale było niestety też bardzo dużo dzieci, były kobiety w ciąży. Warto też dodać, że podczas rejsu na pokładzie statku przepełnionego do granic możliwości funkcjonowała normalna porodówka i co najmniej 5 dzieci urodziło się w ciągu tych paru godzin od wyjścia w morze do zatopienia w godzinach nocnych. Wiem, że co najmniej jedno z tych dzieci ocalało. Dalszych losów kolejnych nie znam, ale i jedno mężczyzna ocalał i uczestniczył jeszcze wiele lat po wojnie w spotkaniach tych, którzy przeżyli.
Gustloff zatonął paręnaście minut po godzinie 21, 30 stycznia 1945 roku. Bezwietrzna pogoda, 20 stopni mrozu, a przyczyną zatopienia były trzy torpedy wystrzelone z radzieckiego okrętu podwodnego S-13 dowodzonego przez kapitana Marinesko. Marinesko miał problemy. Gdyby nie odniósł sukcesu podczas tego rejsu bojowego, prawdopodobnie trafiłby do więzienia, ponieważ łamał niemieckie regulaminy, nadużywał alkoholu. Ten sukces sprawił, że te potencjalne kary go ominęły. Warto dodać, że Marinesko parę dni po zatopieniu Gustloffa zatopił jeszcze jeden niemiecki transportowiec, Steuben, który zatopiony został 15 kilometrów od Ustki, dużo bliżej niż Gustloff. Na Steubenie zginęło 3,5 tysiąca osób. Marinesko później wiódł burzliwe życie w Związku Radzieckim. Podobno miał liczne problemy związane także z nadużywaniem alkoholu. Zmarł jakoś tak w latach 80., a w 1990 roku, kiedy w zasadzie cała prawda o Gustloffie, także o tych cywilnych ofiarach, bardzo licznych cywilnych ofiarach, stała się już publicznie znana, został uhonorowany przez władze kończącego się właśnie Związku Radzieckiego tytułem bohatera Związku Radzieckiego. Heinz Schön zebrał bardzo wiele relacji tych, którzy ocaleli z tej katastrofy. Relacje są bardzo mroczne, tak jak mroczna była wówczas ta styczniowa noc. Tysiące ludzi, którzy nagle w kamizelkach ratunkowych znaleźli się w wodzie. Dzieci, które wołają: mamo, mamo, z nadzieją na ratunek, ale ten ratunek nie nadchodził. Ludzie zamarzali w tej wodzie, potem jeszcze przez wiele tygodni, miesięcy te ciała unoszone w kamizelkach były rozwłóczone przez prądy morskie na przestrzeniach setek kilometrów i wyrzucane na bałtyckie plaże, także tutaj w rejonie Ustki. Z relacji ludzi, którzy ocaleli z tej katastrofy, wynika, że tam toczyła się dramatyczna walka o życie. Dochodziło do drastycznych scen w walce o miejsce w szalupie. Żołnierze mieli za zadanie dopuszczać do szalup tylko kobiety i dzieci, ale także liczni mężczyźni próbowali się tam dopchać.
Jedną z najbardziej wstrząsających relacji, jakie znajdujemy w tej literaturze o Gustloffie, to historia małego dziecka, które po wielu godzinach od zatonięcia statku zostało znalezione na jednej z szalup. Nikt nie wiedział, co to za dziecko. To dziecko zresztą też nie wiedziało, kim jest, bo było po prostu jeszcze bardzo małe. Jeden z marynarzy, którzy tę szalupę wydobyli, po prostu adoptował tego chłopca. Nigdy nie dowiedział się, kim byli jego rodzice. Niemniej dzięki temu marynarzowi zawdzięczał życie. Katastrofa Gustloffa często bywa porównywana do katastrofy Titanica. Rzeczywiście obie te tragedie miały podobny przebieg. Ludzie ginęli w lodowatej wodzie, nie doczekawszy ratunku. Ale jest też pewna różnica, będąca też na swój sposób znakiem czasów, w których obie te katastrofy miały miejsce. Titanic zatonął w 1912 roku. To były jeszcze takie stare dzieje, kiedy obowiązywał pewien kodeks etyczny. Warto zaznaczyć, że kapitan Titanica poszedł na dno na mostku kapitańskim razem ze swoim statkiem, wychodząc z założenia, że kapitan z tonącego statku schodzi ostatni. Na Gustloffie było zupełnie inaczej. To już są czasy nazizmu, relatywizmu moralnego. I tu kapitanowie, bo warto dodać, że dowodzenie tym statkiem było na swój sposób kolektywne. Było tam co najmniej 4 kapitanów, którzy zarządzali tym statkiem kolegialnie i wszyscy tę katastrofę przeżyli. Najbardziej widocznym w Ustce skutkiem tragedii Gustloffa były ciała, które morze wyrzucało na plażę. Mamy wiele relacji dawnych mieszkańców Ustki, Niemców, którzy tu żyli w 1945 roku, które opowiadają o tych makabrycznych znaleziskach. I wiemy, że dopóki jeszcze byli tutaj Niemcy, ciała te potajemnie zbierano z plaż i wywożono do kostnicy na cmentarzu. Następnie zakopywano je w mogile zbiorowej nieoznaczonej na usteckim cmentarzu. Ale później, kiedy wkroczyła do Ustki Armia Radziecka i zainstalowała się tutaj, na tych obiektach po dawnej niemieckiej baterii Blücher, żołnierze radzieccy nie zadawali sobie tutaj specjalnej fatygi, jeśli chodzi o ceremonie pogrzebowe, i po prostu kazali zbierać te ciała i zakopywać je na wydmach.
Jest też bardzo ciekawa relacja mieszkańca ulicy Słupskiej, Martina Wuske, o której opowiemy w miejscu, gdzie Martin Wuske w 1945 roku mieszkał. Martin Wuske, wówczas 12-letni chłopiec, wyszedł na zewnątrz tego domu, żeby przynieść drewna na opał. Było ciemno, wielki mróz, bezwietrzna noc i wtedy właśnie usłyszał od strony morza potężny krzyk, huk ludzkich głosów, tak jak czasami słyszymy na stadionach. Był zdziwiony, przerażony, nigdy wcześniej czegoś takiego nie przeżył. Zawołał matkę. Matka po chwili nasłuchiwania tych odgłosów spoważniała, powiedziała: synu, zmówmy modlitwę, bo coś strasznego dzieje się w tej chwili na morzu. Marcin Wuske, kiedy opowiadał mi tę historię, był przekonany, że słyszał głosy ludzi ginących na statku Gustloff. Dzisiaj sądzę, że to, co mógł wtedy słyszeć w tę mroźną, bezwieczną noc, to raczej odgłosy tragedii Steubena. To był drugi statek transportowy, który zatonął, zatopiony przez radziecki okręt podwodny znacznie bliżej Ustki, zaledwie 15 kilometrów stąd. Ponad 3000 ludzi, którzy ginęli wtedy w tych mroźnych falach Morza Bałtyckiego, rzeczywiście mogli wydać tak potężny głos, że dotarł on aż do tego miejsca. Mamy kilka relacji dawnych mieszkańców Ustki, relacji, które mówią, że pewna liczba ciał ofiar Gustloffa znajdowanych na usteckich plażach została pochowana w zbiorowej mogile właśnie tu na usteckim cmentarzu. Jedna z tych relacji to relacja córki lekarza, którego posesja przylegała bezpośrednio do tego cmentarza. Opowiadała, że pewnej nocy cmentarz został obstawiony przez żołnierzy i wykopano tutaj dość duży dół, gdzie wrzucono pewną liczbę ciał. W którym to było miejscu dziś już trudno ustalić, niemniej ona obserwowała to zdarzenie z okien domu, który jeszcze 2 lata temu stał tutaj, przylegając do cmentarnego muru.
Oprócz domniemanej zbiorowej mogiły bezimiennych ofiar katastrofy Gustloffa na usteckim cmentarzu mamy jeszcze jeden pochówek pośrednio związany z tą wielką morską tragedią. Otóż w tym miejscu, gdzie dzisiaj znajduje się głaz upamiętniający wszystkich pochowanych na tym cmentarzu przed 1945 rokiem, pochowano w 1945 roku w marcu niemieckiego lotnika, który zginął w jedynym w dziejach Ustki nalocie bombowym na ustecki port. Był to lotnik niemiecki, zestrzeliły go armaty radzieckiej artylerii przeciwlotniczej, a celem misji bojowej, w której zginął ten lotnik, były okręty podwodne stacjonujące, wykryte przez niemieckie rozpoznanie w usteckim porcie. To było parę tygodni po tragedii Gustloffa i Niemcy bardzo nerwowo reagowali na wszystkie meldunki dotyczące radzieckich okrętów na Morzu Bałtyckim. Cały czas trwała wielka operacja pod kryptonimem Hannibal, polegająca na przerzucie wojsk i cywilów, uciekinierów z wschodnich terenów, Prus Wschodnich, a także z Pomorza Gdańskiego do portów na zachodnim Bałtyku. I dlatego właśnie ci lotnicy przylecieli te okręty zbombardować. Dzisiaj wiemy, że było to kompletne nieporozumienie. Te okręty były okrętami niemieckimi. Niemcy przylecieli bombardować swoje własne niemieckie okręty. Kosztowało to niestety także życie tego młodego, wówczas liczącego 25 lat człowieka. Z tragedią Gustloffa mogą być związane niegdyś bardzo liczne groby leśne wzdłuż wybrzeża Bałtyku. W okolicy Ustki mieliśmy taki grób w Poddąbiu, w Wodnicy, a także ten tutaj na usteckim Uroczysku. Legenda głosi, że to grób nieznanego żołnierza. Nie wiemy, czy polskiego, tak jak jest napisane na tej tabliczce, czy może niemieckiego lotnika, bo wiemy, że jeden z samolotów niemieckich tu spadł i dwóch lotników niemieckich straciło przy tym życie. Czy też były to ciała, które morze wyrzucało na plażę i miejscowa ludność po prostu zakopywała je w tych ostatnich wojennych miesiącach na wydmach, w lesie, bo nie było możliwości pochowania tych ciał na cmentarzu.
Wrak Gustloffa spoczywa mniej więcej 40 kilometrów w tamtą stronę na dnie Morza Bałtyckiego. Przez dziesiątki lat było to ulubione łowisko, między innymi także usteckich rybaków. Pytani, co wyławiają na wraku Gustloffa, mówili, że oprócz bardzo dorodnych dorszy, także bardzo dużo butów. Ale wrak był też naturalnym zaczepem, na którym zaczepiały się rybackie sieci. Przez dziesięciolecia wrak obrósł tymi sieciami, jak taką specyficzną, żywą tkanką. I parę lat temu morze wyrzuciło na brzeg sieć, starą sieć rybacką, w której tkwiło bardzo dużo takich fiolek, jakieś medykamenty. Jedna z tych fiolek trafiła do mnie, ma jeszcze widoczne ślady purchli. Człowiek, który ją znalazł, jest przekonany, że pochodziła z apteczki statku Gustloff. Co w niej było dokładnie, nie wiadomo, ale oznaczenie, dwa czerwone pasy, jest widoczne do dzisiaj. Mroczny i tragiczny koniec Gustloffa wskazuje, że wisiało na nim coś w rodzaju jakiegoś fatum. Ten statek został zatopiony 30 stycznia 1945 roku, dokładnie w dniu urodzin swojego patrona, Wilhelma Gustloffa, niemieckiego nazisty, który zakładał partię hitlerowską, organizację struktury partii hitlerowskiej w Szwajcarii. Gustloff został zamordowany przez studenta pochodzenia żydowskiego, który w pierwszych latach panowania nazizmu w Niemczech doświadczył na własnej skórze tego, czym był ten narodowo-socjalistyczny ustrój. I jeszcze drugie fatum to data 30 stycznia 1945 roku jako 12. rocznica, dokładnie 12. rocznica objęcia władzy przez Adolfa Hitlera. A więc spinają się tu daty, ta symbolika tych dat jest niesamowita. Ona wygląda tak, jakby rzeczywiście jakieś ciemne siły spowijały ten dziwny i tragiczny zarazem statek.
Mimo że na Gustloffie zginęło 6 razy więcej ofiar niż na Titaniku, jeśli chodzi o literaturę, jest ona dużo uboższa niż to, co mamy na temat słynnego transatlantyku, który zatonął w 1912 roku. W zasadzie większość publikacji poświęconych dziejom Gustloffa to książki napisane przez jednego człowieka, Heinza Schöna, jednego z tych, którzy przeżyli tę katastrofę. Był członkiem załogi i później całe swoje dorosłe życie poświęcił na dokumentowanie tej katastrofy. Zebrał bardzo dużo relacji i stworzył też chyba dość miarodajny bilans tej katastrofy. Z jego wyliczeń wynika, że na statku zginęły dokładnie 9343 osoby. Ocalało zaś 1239. Heinz Schön zmarł w 2013 roku. Jego ostatnią wolą było zostać pochowanym na Gustloffie. Gustloff jako wrak od kilkudziesięciu lat ma status podwodnego cmentarza. Nie wolno tam prowadzić żadnej działalności, nie wolno nurkować, nie wolno poławiać ryb, ale Urząd Morski w Słupsku w 2013 roku wyjątkowo, wychodząc z założenia, że jest to cmentarz, wyraził zgodę na ten szczególny pochówek. Urna wykonana z soli, z prochami Heinza Schöna w 2013 roku została zatopiona na tym wraku. W ten sposób ten dawny członek załogi tego statku dołączył do swoich kolegów, którzy zginęli na nim w 1945 roku. Katastrofa Gustloffa i zatopienie kilku innych niemieckich statków w 1945 roku to największa katastrofa morska w morskich dziejach ludzkości. Na samym Gustloffie zginęło około 10 tysięcy ludzi. 6 razy więcej niż na Titaniku. 2 razy więcej niż liczyła wówczas mieszkańców ówczesna Ustka. To katastrofa, którą powinniśmy mieć w pamięci.